Witam, witam. Clash of Knights is back and we have six new heroes. In this video, I will talk about Xiamara. I love her art, but let's see if she's good. Xiamara is nature faction cleric. If you give her emblems, she will have chance to resist negative mana effects and effects that prevent the use of special skills. She's a part of Stag family, so this gives her a bonus. For one, two or three heroes, all received attack status ailments will be replaced by a plus forty, plus sixty or plus seventy percent attack buff for three turns. Bonus starts from single hero, and even this plus forty percent is great. It triggers on each attack debuff. There was many questions about Erlang Shen and his mark. I tested this and Erlang Shen doesn't work against stags. They are immune to attack debuffs, so they receive only attack buff and there is no passive damage from Erlang Shen's mark. On top of that, they receive healing from passive, 'cause this character recovers five percent H P when they receive a buff or a positive stack. five percent doesn't look like high number, but that's over one hundred and twenty H P for each buff received, so this passive gives her more sustain. She has ten nineteen on attack, nine ten on defense, and fifteen fifty-three on H P. She's an offensive hero, so if you want to give her emblems, you should go full attack. Here we have hybrid. With attack build, she will have thirteen fifty-four on attack, eleven ninety-four on defense, twenty eighty on H P, and she will start each battle with ailment immunity for six turns. That's one of the best second L B effects. Mana speed is average, so she needs ten tiles to go off. Of course, you can speed her up to nine, with Bard even to eight tiles. Her Power of the Forest deals three hundred percent damage to all enemies. The caster gets additional plus one hundred percent power for the next special skill they cast. The additional power increases plus twenty-five percent each turn, up to a maximum of plus two hundred percent in total. All enemies receive mana corruption for four turns. Each time an afflicted enemy receives mana from an additional source, they receive two hundred and fifty damage. Let's break it down. Deals three hundred percent damage to all enemies. That's a solid hit. Queen Go Wang has three hundred and thirty percent, but Xiamara has way higher attack stat and her hit is fifteen percent stronger. Even Richelieu uh, doesn't hit that hard. So she's probably best damage dealer in average speed hit all category. And there's additional part. The caster gets additional plus one hundred percent power for the next special skill they cast. Um, it increases by plus twenty-five percent each turn to maximum plus two hundred percent. That's great. We know this effect from Quenelle, so each following skill will hit harder. After four turns, she'll be able to hit all for five hundred percent. This is insane. And that's not all. There's one more effect. All enemies receive mana corruption for four turns. And each time they receive mana from additional source, they receive two hundred and fifty damage. Um, that's a really cool effect. two hundred and fifty damage is nice, and check this out. Additional sources include direct mana addition from special skills, status effects, level properties, passive skills, family effects, tile effects, and minions. So she counters all heroes with mana from passives or family bonus like Mighty Pets, Kingdom, uh, Journey Family, heroes like Hathor, Ray, Milena, heroes that gives mana from status effects or minions like Forces, Toxicandra, Hawthorne, of course Squid and Costume Sieve, and many, many more. And mana added for defense team at the end of their turn or from matching tiles is included only if the target has a mana generation buff or a positive mana generation stack. So if there's mana generation buff on enemy team, she will deal damage each turn for each mana they received. So she can counter also heroes like Hippo or Mioni. That's crazy. Is Xiamara good? To say she's good is like saying nothing. Great stats with super high attack. Good class with mana shield. Great family bonus that makes her immune to all attack debuffs, including most annoying one from Erlang Shen. Nice passive that synergizes with her family bonus and any other buffers, and fantastic skill with insane damage and unique corrupted mana effect. Average speed makes her useful on defense, but remember that defensive lineups are dominated by Miaoyi and Xiahou Jing.
On the other hand, she's a solid damage dealer, and Corrupted Mana can counter like ninety percent of teams. So she's great in both attack and defense. On Titans, she's nothing special. High attack stat, and that's it. On challenge events, she's solid, but green teams are not super popular there. On Bloody Battles, her passive doesn't work, but she's tanky, she deals tons of damage, and can deal flat damage from Corrupted Mana effect. On buff boosters, she's good. She hits super hard, gives amazing buff for herself, and with few buffs active, she can destroy whole teams, especially with her second hit. Her five hundred percent hits nearly as hard as seven hundred percent from Gosek, and she doesn't need to be on low H P. On Rush, she can be ready with six tiles, that's great, 'cause she can destroy enemies with two skills. On top of that, her second L B effect is amazing there. Overall, Xiamara is amazing. Great stats, cool class, strong second L B effect, good family bonus and passive, and awesome skill with super high damage and amazing secondary effect. I know that average speed is not the most popular on attack, but in the right team, eight or nine tiles is not the end of the world. I also know that meta is full of status block heroes, and if there's a status block active, she's just a damage dealer. But she's an amazing damage dealer. And if she will apply corrupted mana, enemies might die really fast. So in my opinion, she's worth tonics, emblems, and second L B. Of course, if you like average speed. I would give her my balls, I mean alpha ethers, 'cause she fits my style. Let me know what you think about her. If you like this video, please hit like button. If you don't want to miss future reviews and test drives, remember to subscribe. Good luck with your summons and see you next time. Witam w polskiej wersji. Powróciło starcie rycerzy i dostaliśmy sześciu nowych bohaterów. W tym filmie opowiem o Xiamarze. Bardzo podoba mi się jej projekt graficzny, natomiast zobaczmy, czy jest dobra. Xiamara jest klerykiem frakcji natury. Jeśli dacie jej talenty, będzie miała szansę oprzeć się negatywnym efektom many i efektom, które uniemożliwiają użycie umiejętności specjalnych. Jest częścią rodziny jeleni i to daje jej bonus. Za jednego, dwóch lub trzech bohaterów wszystkie otrzymane dolegliwości ofensywne, a dokładnie obniżające atak, zostaną zastąpione przez plus czterdzieści, plus sześćdziesiąt, plus siedemdziesiąt procent wzmocnienie ataku na okres trzech tur.
Bonus zaczyna się od jednego bohatera i nawet z tym jednym bohaterem plus czterdzieści procent więcej siły ataku jest świetne. To zaskakuje za każdym razem, kiedy Xiamara ma obniżony atak i było wiele pytań na temat Erlang Shena i jego tych pasywnych obrażeń. Czy on to nałoży, obniży jej atak, ona sobie podbije i tak dalej. Ja o tym oczywiście mówiłem w filmie o aktualizacji, natomiast testowałem to już i Erlang Shen nie działa przeciwko jeleniom. Oni są po prostu niewrażliwi na obniżenia ataku, nie dostają a, tych obniżeń, a od razu dostają podbicie ataku. Także nie ma tych pasywnych obrażeń od Erlanga. Dodatkowo jelenie się wtedy leczą, ponieważ ta postać odzyskuje pięć procent zdrowia, gdy otrzymuje wzmocnienie lub gdy kumulacja będzie pozytywna. Także pięć procent może nie wygląda jako bardzo duża liczba, natomiast to jest ponad sto dwadzieścia punktów życia za każde otrzymane podbicie. Więc ta pasywka daje im bardzo dużo wytrzymałości. Xiamara ma tysiąc dziewiętnaście ataku, dziewięćset dziesięć obrony, tysiąc pięćset pięćdziesiąt trzy punkty życia. Jest ofensywną postacią i jeśli chcecie dać jej talenty, to powinniście iść ścieżką ataku. Tu mamy właściwie hybrydę, bo idąc w atak będzie miała tysiąc trzysta pięćdziesiąt cztery ataku, tysiąc sto dziewięćdziesiąt cztery obrony. Tu można dodać jeszcze, em, jeden talent w obronę. E, dwa tysiące osiemdziesiąt punktów życia, więc jeśli dodacie w obronę, to odejdzie trzydzieści dwa, trzydzieści sześć z życia i będzie zaczynała z odpornością na dolegliwości przez sześć tur. I to jest jeden z najlepszych efektów drugiego przełamania. Szybkość many jest średnia, więc potrzebuje dziesięciu klocków, żeby się odpalić. Oczywiście można przyspieszyć ją do dziewięciu, a z bardem do ośmiu klocków. Jej moc lasu zadaje trzysta procent obrażeń wszystkim przeciwnikom. Bohater otrzymuje dodatkowe sto procent siły do następnej użytej umiejętności specjalnej. Ilość otrzymywanej siły zwiększa się co turę o plus dwadzieścia pięć procent, aż do maksymalnej łącznej wartości plus dwieście procent. Wszyscy wrogowie otrzymują spaczenie many na okres czterech tur za każdym razem, gdy wróg pod wpływem, pod wpływem, nieźli ci wrogowie, otrzymuje manę z dodatkowego źródła, otrzymuje dwieście pięćdziesiąt punktów obrażeń. Rozbijmy to na mniejsze. Zadaje trzysta procent obrażeń wszystkim przeciwnikom. I to jest bardzo mocne uderzenie. Królowa Guo Wang ma trzysta trzydzieści procent w umiejętności, natomiast Xiamara ma dużo wyższy współczynnik ataku i bije piętnaście procent mocniej. Nawet Richelieu nie bije tak mocno jak ona. Więc jest prawdopodobnie najmocniej bijącą postacią wszystkich przeciwników na średniej manie.
I ma dodatkową część. Bohater otrzymuje dodatkowe plus sto procent siły do następnej użytej umiejętności specjalnej. Ilość otrzymywanej siły zwiększa się co tura o dwadzieścia pięć procent do dwustu procent. Ok, świetny efekt. Znamy go z Quinto, więc każde kolejne użycie umiejętności specjalnej będzie po prostu biło mocniej. Po czterech turach będzie w stanie uderzyć z siłą pięćset procent. To jest dobra przeginka. I to nie jest wszystko, bo jest dodatkowy efekt, który możliwe, że jest w ogóle najlepszy ze wszystkiego. Wszyscy wrogowie otrzymują spaczenie many na cztery tury i jak już mówiłem, jak są pod wpływem, to dostają dwieście pięćdziesiąt obrażeń. Ok. Dodatkowe źródła obejmuje manę zapewnianą przez umiejętności specjalne, efekty statusów, właściwości poziomów, efekty pasywne, efekty rodzin, efekty pól oraz pomocników. Czym są pola? Nie wiem. Czyli ona kontruje mm, wszystkie postacie, które dostają manę z pasywek, bonusów rodziny, tak jak, e, potężne zwierzaki, rodzina królestwa, em, podróżników, postacie jak Hathor, Rey, Milena. E, do głowy mi przychodzi z bohaterów miesiąca jeszcze chociażby, a, ta Gracja i ta Shakira, Hanitra. Postacie, które dają manę z efektów statusu czy pomocników, tak jak Forsys, Toxicandra, Hawthorne, oczywiście Mackobrody, kostiumowa Sif i wiele innych. I zobaczcie na drugi punkt. Mana zapewniana drużynie broniącej na koniec jej tury lub przez dopasowanie pól będzie wliczana tylko wtedy, gdy cel ma wzmocnienie generowania many lub pozytywną kumulację generowania many. I to już jest przeginka. Bo okej, mana dostawana w obronie co turę i przez dopasowanie, czyli mana, którą wy dostajecie w ataku. Czyli Xiamara jest w stanie skontrować każdą drużynę, która używa jakiegokolwiek podbicia many, em, nawet takiego procentowego jak Ariel, Mjolnir czy Hippo. I to jest szaleństwo. Czy Xiamara jest dobra? Powiedzieć, że jest dobra, to jest jak nic o niej nie powiedzieć. Świetne statystyki z bardzo wysokim współczynnikiem ataku. Dobra klasa z tarczą many. Świetny bonus rodziny, który sprawia, że jest niewrażliwa na wszelkie obniżenia ataku, włączając w to najbardziej denerwujący, ten od Erlang Shena. Niezła pasywka, która ma synergię z bonusem rodziny i wszelkimi innymi podbiciami. I fantastyczna umiejętność specjalna z ogromnymi obrażeniami i unikatowym spaczeniem many.
Średnia mana sprawia, że jest użyteczna w obronie, natomiast pamiętajmy o tym, że te ustawienia obronne są przepełnione takimi postaciami jak Miaoyi czy Shao Jing. Natomiast z drugiej strony jest to postać, która bije bardzo mocno, a to spaczenie many kontruje właściwie dziewięćdziesiąt procent drużyn atakujących i obronnych. Na tytanach no nie jest niczym specjalnym, ma wysoki współczynnik ataku, ale właściwie to tyle. Na wydarzeniach jest dosyć solidna, natomiast zielone drużyny nie są zbytnio popularne. Na krwawych jatkach jej pasywka nie będzie działać, natomiast jest wytrzymała, zadaje ogromne obrażenia i może zadawać te płaskie obrażenia ze spaczenia many. Na podbitych ulepszeniach jest dobra. Bije bardzo mocno, daje akurat sobie tylko fantastyczne podbicie. Mając na sobie kilka dodatkowych wzmocnień, będzie w stra-, w stanie niszczyć całe drużyny, szczególnie z jej efektem, e, wzmacniającym kolejne umiejętności specjalne, czyli kolejna umiejętność, która będzie mocniejsza. Jej pięćset procent uderzenia jest niemal tak mocne jak siedemset procent Goska. Różnica jest taka, że Xiamara nie musi lecieć na oparach. Na szturmie może być gotowa po sześciu klockach i to jest świetne, ponieważ dwiema umiejętnościami specjalnymi jest w stanie położyć spać wszystkich. Dodatkowo jej efekt drugiego przełamania jest tam rewelacyjny. Podsumowując, Xiamara jest fantastyczna. Świetne statystyki, fajna klasa, silny efekt drugiego limitu, dobry bonus rodziny i pasywka i rewelacyjna umiejętność specjalna z bardzo wysokimi obrażeniami i świetnym drugim, tym dodatkowym efektem. Wiem, że ma średnią manę i średnia mana nie jest najpopularniejszym wyborem do ataku, natomiast w odpowiedniej drużynie te osiem czy dziewięć klocków to nie jest koniec świata. I również wiem, że meta jest pełna postaci blokujących statusy na, i jeśli będzie taka blokada statusu włączona, to Xiamara będzie tylko postacią zadającą obrażenia. Nie wykorzysta tego dodatkowego efektu. Natomiast zadaje rewelacyjne obrażenia i jeśli nałoży spaczenie many na przeciwników, to mogą zginąć bardzo szybko. Moim zdaniem, e, jest zdecydowanie warta napojów, talentów i drugiego przełamania. Oczywiście, jeśli lubicie średnią manę. Ja bym dał jej moje kulki, znaczy te, wiecie, materialfa, um, bo pasuje do mojego stylu. Dajcie znać, co o niej myślicie. Jeśli podobał Wam się ten film, dajcie łapkę w górę. Jeśli nie chcecie przegapić kolejnych recenzji czy testów, pamiętajcie subskrybować kanał. Powodzenia w Waszych przyzwaniach. Trzymajcie się. Do zobaczenia.